Dzień dobry, moje drogie panny. Witam Was na czytaniu na listopad 2025. Przekaz będzie na poszczególne sfery życia, plus na koniec czytania, co jest przed Wami ukryte i co dobrego idzie w Waszą stronę. Robię to przesłanie z intencją największego dobra wszystkich osób spod znaku Panny. Proszę moje wyższe ja o przesłanie dla wszystkich osób spod znaku Panny na listopad 2025. Zobaczmy, co z przełożenia. <clears throat> Moi kochani, tutaj Wy możecie albo być gdzieś w podróży, albo dużo teraz w ogóle ogólnie podróżujecie ostatnio. To mogą być nawet, słuchajcie, jakieś podróże biznesowe lub jakiś wyjazd z oddalenia od Waszego domu lub gdzieś za granicę. Ponadto widzę, że mogliście w sensie na tu i na teraz pozostawić jakąś sytuację za Wami, która Wam nie sprzyjała, kogoś za Wami, kto Wam już nie sprzyjał i odpłyniecie, znaczy nie odpłyniecie, tylko już odpłynęliście, co niektórzy z Was, bo są to czytania ogólne, na te spokojne wody, moi mili. Dobrze, zobaczmy energię ogólną dla Was na listopad 2025. Zobaczmy. No proszę. Moi kochani, Wy możecie być w takim momencie, po jakimś okresie wielkiego ruchu w Waszym życiu, wielkiego jakiegoś działania, poczujecie się totalnie zmęczeni, będziecie potrzebowali zregenerować swoje siły, te mentalne, te fizyczne. Będzie taki okres, gdzie będziecie zbierać myśli, będziecie bardzo dużo analizowali na jakiś temat. I moi kochani, no faktycznie bardzo szybko i dużo w Waszym życiu się może zadziewać. Widzę tu znowuż podróże jakieś biznesowe, jakieś wyjazdy, generalnie bardzo dobrą i szybką komunikację z kimś. Dobrze, zobaczmy zatem. Niektórzy z Was możecie być po jakichś zabiegach chirurgicznych i innych. Generalnie regenerować swoje siły psychiczne i fizyczne. Dobrze, zobaczmy, moi mili, co jeśli chodzi o sprawy zawodowe, finansowe.
Listopad 2025, panna, panna 2025, listopad. Zobaczmy, co w listopadzie dla panienek. Ok. Wy możecie się martwić w listopadzie o jakimiś sprawami formalno stricte prawnymi, powiązanymi z waszym biznesem, z waszą pracą, z waszymi finansami. I to naprawdę może wam wręcz sens powiek zabierać. Tutaj widzę dużo stresu, niewidzenia jakiegoś wyjścia z sytuacji. Dajcie moment. Z całą pewnością nie poddacie się w jakiejś walce, bo to może być tego typu sytuacja, że rzeczywiście jakaś walka nawet i słuchajcie, w sądzie. To nie będzie dla wszystkich czytanie. Czytania są ogóle, nie ma fizycznej możliwości, żeby z Wami wszystkimi to rezonowało. Jakkolwiek nie wykluczam takiej możliwości, że rzeczywiście tutaj może być stres, jakieś obawy poprzez jakieś sprawy formalno-prawne, ale już takie, wiecie, na ostrzu noża typu i jakieś no, wezwania do sądu i tego typu rzeczy. Ale moi kochani, wy się nie poddacie, będziecie działali z ogromną odwagą, pewnością siebie. Nie zabraknie wam tej werwy do działania. Znowuż podróże, podróże gdzieś za granicę. I moi kochani, po jakimś okresie wielkiego stresu wy powrócicie do tej harmonii wewnętrznej, w ogóle harmonii, jeśli chodzi o sprawy zawodowe, finansowe, rzecz jasna również. Ponadto widzę, że wy cały czas konsekwentnie będziecie realizowali jakieś swoje projekty, jakieś swoje cele i tutaj po jakimś naprawdę gwałtownym okresie, takim pełnym obaw, pełnym stresu, bardzo dużej ilości takiego analizowania, rozkminiania, tutaj wreszcie, no właśnie, wy już wypłynęliście, co dla niektórych z was ja już mogę mówić o sytuacji, która już mogła się zadziać, bo czas w tarocie to tak naprawdę to jest abstrakcja. Czas w tarocie tak naprawdę nie istnieje, to jest takie dla nas, dla ludzi tutaj taki wyznacznik ten czas, no ale kochani, wracając do przekazu, po jakimś okresie rzeczywiście ciężkim, Niektórzy z Was możecie mieć w pewnym momencie nawet wręcz jakieś stany lękowe, depresyjne. No to tu, moi drodzy, powolutku, powolutku będziecie powracali do tej harmonii. Co prawda powoli, ale słuchajcie, to będzie takie, to nie będzie takie, wiecie, że wrócicie do harmonii sinusoida, tu nie będzie czegoś takiego. Jak Wy już wrócicie do tej harmonii, to już właśnie wszystko ułoży się Wam po Waszej już myśli wtedy. Także z tego, co tutaj widzę, jakiekolwiek sprawy będziecie załatwiać w sądzie, na przykład niektórzy z Was, to tutaj widzę, że te sprawy, jeszcze zwłaszcza właśnie z tą tutaj energią, pozałatwiacie, moi mili, summa summarum pozytywnie. Owszem, nie obejdzie się bez stresu, bez tej niesamowitej analizy. Będziecie bardzo podchodzili do tego wszystkiego logicznie, zdroworozsądkowo, ale będzie w końcu jakiś rozwój, wyjście z tej sytuacji i powolny, powolny powrót do takiej harmonii i satysfakcji, zadowolenia. Bo widzę tutaj, jakby nie patrzeć, rozwój, ruch, działanie i wasza, przede wszystkim poprzez waszą kreatywność, żeby nie było, bo samo nic się oczywiście, że nie zadziewa, poprzez waszą właśnie ogromną werwę, ogromną chęć walki o to tak zwane przetrwanie, waszą wytrwałość, no to, moi drodzy, sprawy wreszcie zakończą się dla Was pozytywnie. Tak to widzę, moi kochani, tylko pamiętajcie, że są to czytania ogólne. Po prywatne, rzecz jasna, zapraszam do mnie. Zobaczmy, co dla singielek. Single, singielki, witam Was, moi mili. Listopad 25. Okej. Moi kochani, powiem tak. <clears throat> Na Waszej drodze może stanąć ktoś, kto będzie Wami niesamowicie wręcz zainteresowany, zafascynowany, będzie na Was bardzo sfokusowany. Jakkolwiek, moi drodzy, Wy nie wykonacie żadnego ruchu. Tu nie będzie działania z Waszej strony, jakkolwiek strony trzeba zamieniać, bo to może być dokładnie na odwrót, czyli ktoś nie zrobi w Waszym kierunku kroku, to Wy możecie być sfokusowani na kogoś. To trzeba zamieniać, słuchajcie, w czytaniach ogólnych. Trzeba pamiętać o tym, mieć to na uwadze. Aczkolwiek, moi drodzy, widzę Was w energii Kiedy Wy możecie po prostu nie dostrzegać jakichś nowych potencjałów, tych nowych możliwości w tych sprawach uczuciowych, bo cały czas będziecie jeszcze w takiej energii cierpienia i rozpamiętywania przeszłości, tej przeszłości miejmy nadzieję niedalekiej, bo różnie to, moi drodzy, bywa, ale nie daj Boże jakiejś bardzo zamierzchłej przeszłości. W każdym bądź razie taką tutaj widzę sytuację, czyli totalny brak zainteresowania tym, co dzieje się wokół Was, życie przeszłością. No tutaj należałoby rzecz jasna przerobić tą ciężką energię, bo nikt magicznie nagle nie będzie miał uzdrowionego tego serducha. Jakkolwiek, no dobrze by było to puścić, przeanalizować, przepracować, no i wtedy iść do przodu. Czy będziecie chcieli być sami, czy szukać kogoś nowego, to oczywiście od Was zależy, natomiast nigdy nie jest dobrze tkwić bardzo długo w takim cierpieniu, w takiej rozpaczy. Moi mili, tutaj aż się prosi, żeby podnieść swoje wibracje. Przy okazji zachęcam do obejrzenia filmiku mojego własnego, jak podnieść swoje wibracje, który w ogóle nie ma zainteresowania. A to naprawdę jest takie istotne zadbać o te swoje wibracje, bo to, co wysyłamy, do nas wraca. Po prostu tak to działa, moi mili. Ale najwyraźniej dla Was to jeszcze jest nie ten moment, nie ten czas. I oczywiście, że tak, to trzeba przepracować tę energię jakkolwiek. No trzeba właśnie otóż to je przepracować. Dobrze, moi mili. Przechodzimy do związkowców. Witam Was, moje drogie panny w stałych relacjach. Listopad 2025, stałe relacje. Oh my goodness. Zobaczmy, o co tutaj chodzi z tą wieżą. Znaczy, ja się generalnie nie boję wieży, ale wiem, że Wy jej nie lubicie. Chociaż ja Wam zawsze tłumaczę, że jeśli coś nie ma racji bytu, nie ma stabilnych fundamentów, no to, moi kochani, życie jest za krótkie, żeby je marnować i tkwić w jakiejś relacji, która się wypaliła, właśnie tak jak w tej wieży. Zobaczcie sami. Tutaj coś po prostu się rozpadnie, rozwali i to jeszcze mam to dwa razy pokazane. Zakończenie i to jeszcze w dodatku nagłe. Co nie znaczy, że nie poparte wcześniejszą jakąś analizą. To było przemyślane, ale ktoś mógł, to było, może być na takiej zasadzie, że ktoś o tym bardzo długo myślał, aż w końcu ta druga strona może się tego w ogóle nie spodziewać, a ktoś powie, no ja chcę zakończenia tej relacji. Taką tutaj widzę sytuację, to możecie być wy, rzecz jasna, lub wasza stała osoba. Tylko pamiętajcie, kochani, no wieża rozwala to, co w ogóle nie ma racji bytu, co w ogóle jest Rozwala sytuację, kiedy ludzie nie mają tej odwagi czegoś puścić, bo jest im wygodniej, bo tak im się bardziej opłaca. No nie wiem, no różne rzeczy bywają. Ja nie rozumiem takiej sytuacji, jakkolwiek, no c'est la vie, różnie to bywa, moi drodzy, więc to jest właśnie tego typu sytuacja. Ktoś nie ma tej odwagi coś tutaj zadziałać, czyli tak konkretnie, czyli odejść, czyli się rozstać, czyli się rozwieść i tak dalej, i tak dalej. Wtedy właśnie przychodzi wieża i tutaj jest krótka piłka i tyle, moi drodzy. I jesteśmy wtedy zmuszeni rzeczywiście no, wyjść z tej relacji, bo nas do tego życie przymusiło. Także, moi kochani, nie należy się wieży bać, bo wieża rozwala to, co nam nie służy, to, co wam nie służy, więc moi kochani, taką tu widzę sytuację. Pamiętajcie, że wszystko zawsze działa dla naszego największego dobra i że są to czytania ogólne, rzecz jasna. Jeśli macie zdrową relację, pełną szacunku i miłości, ten przekaz siłą rzeczy nie jest dla Was. To trzeba trochę podejść, wiecie, z rozsądkiem do tych czytań i zobaczmy rodzina, przyjaciele, osoby z otoczenia. Zobaczmy, moi mili, co tutaj dla Was. <clears throat> Kolejna królowa mieczy, słuchajcie. Znaczy nie kolejna, ale bardzo zbliżone energie. Ktoś tutaj może ciachnąć tym mieczem w cudzysłowie i zakończyć znowuż jakąś relację, jakąś sytuację, która już nie służy danej osobie. Moi kochani, czyli Wy możecie zakończyć relację z kimś z Waszej rodziny, czyli na przykład o właśnie ze stałą partnerką, z żoną, ze stałym partnerem, z mężem lub, moi drodzy, ktoś to zrobi. W każdym bądź razie, ponadto już abstrahując od tego typu sytuacji, tutaj będzie bardzo dużo analizowania, no zbliżona energia, analizowania, zdrowo, rozsądkowo będziecie podchodzić do kogoś z rodziny, do kogoś z przyjaciół, do kogoś z otoczenia. Ponadto, co mi się tutaj jeszcze pokazuje, jakaś kobieta z waszego otoczenia, no właśnie, i to się właśnie cały czas wszystko mi tutaj powiela. Czyli ktoś, moi drodzy, może właśnie zakończyć stałą relację ze swoją żoną lub ze swoim mężem. I to nam przeszło tutaj na rodzinę i przyjaciół.
Czyli to nie będzie jakaś tam zakończenie jakiejś tam znajomości z osobą, z otoczenia, tylko to będzie naprawdę ktoś, kto, chciałam powiedzieć once upon the time, ale wiecie, o co mi chodzi, że kiedyś ta osoba musiała być dla Was bardzo bliska. I tu może być tego typu właśnie sytuacja, że ktoś z kimś zakończy relację. Tu będzie odejście, odcięcie się. Dla niektórych z Was, ok? <laughs> Bo są to czytania ogólne i to nie będzie ze wszystkimi rezonowało. Pamiętajcie, bez względu na to, czy energie są rzecz jasna pozytywne czy negatywne. Moi drodzy, problem sytuacji. No właśnie, zanim, słuchajcie, dojdzie tutaj do tego, że ktoś nie będzie miał po prostu wyjścia, bo wieża sama tutaj zadziała, to tu właśnie tutaj widzicie jest to wyzwanie. Nieumiejętność pozostawienia czegoś lub kogoś lub jakiejś sytuacji. No ale właśnie o to chodzi. Jeśli to jesteście wy stroną, gdzie kurczowo się trzymacie swojej stałej osoby, bez względu na to, czy ona jest dla was dobra, czy niedobra, czy jesteście z nią szczęśliwi, czy nie, ale wy po prostu nie potraficie, moi kochani, odejść, to tu wieża was do tego przymusi. Oczywiście może być odwrotnie. Wy będziecie chcieli odejść i osoba z waszej stałej relacji, czy ktoś ewentualnie właśnie z rodziny, no nie będzie miał tutaj nic do powiedzenia. Moi kochani, zobaczmy teraz, co dobrego tutaj do Was przyjdzie w listopadzie. Za dużo energii, moi mili. Jak mają się pokazać, to one się na pewno pokażą. Dobrze, zobaczmy, co dobrego przyjdzie do osób spod znaku Panny na listopad 2025. No właśnie, widzicie, dobre jest to, że tu będzie powrót do jakiejś harmonii. Być może właśnie chodzi o te sprawy zawodowe, finansowe, ale to oczywiście może być tylu, ilu Was jest, tyle może być powodów tak naprawdę. Cały czas sens jest ten sam. Powrót do zadowolenia, do satysfakcji, do harmonii. I zobaczmy, w ogóle jakąś uroczystość tu też widzę. Nawet typu, wiecie, ślub, jakieś zaręczyny, jakaś rocznica czyjaś. I moi kochani, co my tu jeszcze, co dobrego do Was przyjdzie? Dobre będzie to, że moi drodzy, tu jest tak, albo wyjdziecie z konfliktu z kimś, albo po prostu wyjdziecie, albo inaczej, przestaniecie mieć jakiś wewnętrzny konflikt na temat kogoś, czegoś, jakiejś sytuacji. Być może właśnie te osoby, które będą chciały takiego już, wiecie, permanentnego rozstania. Zobaczmy, moi drodzy, co kto przed Wami ukrywa.
Listopad 2025. Ulala. Moi drodzy, ktoś ukrywa, że postrzega Was jako bardzo charyzmatyczne, bardzo seksowne i takie bardzo odważnie działające osoby. To na pewno bardzo silne, z takim, wiecie, powerem, charakterem, charyzmą właśnie. Moi kochani, no i że ktoś ma na Was ochotę, rzecz jasna również. Ponadto ktoś tutaj ukrywa, że jest Wami szczerze zainteresowany pod tym kątem, słuchajcie, romantycznym. Ponadto, że chciałby jakiejś zmiany pomiędzy Wami, w sensie jakiejś harmonii, jakichś spotkań, jakichś randek, jakiegoś dobrego porozumienia z Wami. Ktoś myśli o tym, żeby właśnie wyjść do Was z tym kielichem, zaproponować spotkanie. Czy się na to odważy, no to dajcie znać przy najbliższej okazji. W każdym razie ktoś tutaj ukrywa, że żywi do Was generalnie jakieś bardzo życzliwe uczucia. To pod kątem, słuchajcie, abstrahując od relacji uczuciowych, romantycznych, ale też ktoś, rzecz jasna, ukrywa, że jakieś motyle w brzuchu ma i jest tutaj to zakochanie, ale z pewnych względów ta osoba trzyma to tylko dla siebie. Być może ktoś z Was ma stałą partnerkę, stałego partnera, tego typu sytuacje. Moi mili, zobaczmy, jaka rada dla Was na listopad. Słuchajcie, jako rada, zróbcie wreszcie coś dla siebie, czyli zadbajcie o własne potrzeby dla odmiany. Nie wiem, zróbcie sobie jakieś domowe spa albo wybierzcie się do spa, idźcie na świeże powietrze, na jakiś spacer. Generalnie, moi drodzy, dążcie również do takiej stabilizacji życiowej i pod każdym kątem. Czyli zadbajcie o siebie, o swoje potrzeby w listopadzie. Zróbcie coś tylko dla siebie, moi mili, i zobaczmy afirmacje dla Was. Proszę moje wyższe ja o afirmacje dla osób spod znaku panny. Dla osób spod znaku panny na listopad 2025. Moi mili, ok, jedziemy. Mój umysł jest klarowny i jasny i skupiony. Działam konkretnie, spełniam swoje marzenia. I zobaczmy przesłanie z kart opiekuńczych.
Dajcie znać, moi drodzy, czy taka forma czytań Wam bardziej odpowiada, bo tak naprawdę to testuję na Was i nie tylko, na wszystkich znakach, rzecz jasna. Czy wolicie na grupy wyboru, czy jako cały filmik, czy na znaki zodiaku. Ok, i jedziemy. Energia, moi mili, co my tu też mamy? Uznaj swą siłę, każda burza przynosi początek nowego. No proszę, bardzo piękne przesłanie. No właśnie, jeśli ktoś z Was chce rozstać się z kimś, kto Wam już nie służył, każdy, wiecie, nowego, po co tkwić w czymś, co nie przynosi Wam już radości i szczęścia, prawda, moi kochani? A propos afirmacji, pamiętajcie, że tutaj to należy poczuć, tak? A nie tylko powiedzieć, tylko należy to poczuć i czuć się tak, jakby to już się działo, bo inaczej afirmacja nie działa. Więc tak, moi kochani, pamiętajcie, to co wysyłamy do nas wraca, bądźcie pozytywni, życzę Wam cudownego listopada i kochani, proszę Was o lajki, komentarze, subskrypcje, udostępnienia. Trzymajcie się!